Oj tak, za duże. O Jezu, za dużo! Ludzie! Zalejesz tam siusiaka! Witaj w kolejnym odcinku, a co my tu mamy, czyli standardowo coś tu wspólnie rozpakowujemy, później możesz to wygrać. Dzisiaj zabawimy się w nowoczesnych cukierników, bo rozpakujemy drukarkę do pancake'ów. Jak widzicie, pudło jest gigantyczne. A dlaczego jest otwarte? Postanowili je otworzyć celnicy. Zróbmy to po raz drugi, miejmy to przyjemność i zapytajmy, a co my tu mamy? Nasza drukarka do pancake'ów czy naleśników składa się z kilku elementów. Mam nadzieję, że to złożę. Co my tu mamy? Tu jest maszyna chyba dozująca. Tu jest nasza patelnia, na której będą się smażyć. A tu mamy prowadnicę, która będzie sterować naszym dozownikiem. Jest i karta pamięci, na którą będziemy zgrywać swoje wzory pancake'ów. Uff, jakoś się udało, chociaż nie było to aż tak ciężkie i tak jak myślałem. Tu mamy dozownik, który może chodzić w tej płaszczyźnie, a cały mechanizm jeszcze w tą stronę. Samą patelenkę też możemy regulować dokładnie temperaturą, czy chcemy, aby pancake był mocno przypieczony, czy też mniej. Tu wkładamy kartę pamięci ze swoimi wzorami pancake'ów. Dodatkowo możemy regulować szybkość dozowania. Tak naprawdę tyle, trzeba to podłączyć. Dobrze, że sobie przypomniałem przed nagraniem, że potrzebuję przejściówek. Kupiłem dwie, mam nadzieję, że pasują. No i najważniejsze, muszę zrobić ciasto na naleśniki albo pancake'i. Każdy z Was je robił. Jedyne, o co prosi producent, to to, aby przepuścić ciasto przez sitko, aby zatrzymać wszelkie grudki. Dzięki temu dozownik bez problemu przepuści je przez ten otwór. No dobra, idę robić ciasto. Jak widzicie, ciasto jest już gotowe, ale zanim przejdziemy do smażenia, do drukowania, cukiernik dwudziestego pierwszego wieku bierze najpierw laptopa i tutaj zaczyna tworzyć swoje dzieło. Tak wygląda aplikacja, czyli to nasza wirtualna patelenka, na której będziemy smażyć. Tu mamy dozownik, którym wybieramy, najczęściej rysujemy obramowania. Tu możemy wypełnić naszego pancake'a danym kolorem, a tu tak naprawdę zgrywamy nasze dzieła lub je wczytujemy. Co my tu narysujemy? Co ja mogę zrobić? Oczywiście inaczej być nie może. Może się uda. Okej, dobra. Nie będzie to trudne, wypełnimy. O, jest ładnie, bardzo ładnie. To będzie taki nasz siusiak z pancake'ów.
Projekt zapiszemy na karcie pamięci, którą dostaliśmy w zestawie. Nazwiemy Siusiak. Jeżeli nie macie talentu do rysowania tak jak ja, na szczęście na pancakebot kropka com, strony producenta, macie stworzone już pancake'i, chociażby tu. Może będzie kot jakiś. Na pewno będzie kot, przecież to logiczne, że będzie. Oj, o, co, to nie, to nie jest kot. Ostatnio był do wygrania strój T-Rexa, więc pobierzemy ten plik. Jest wszystko zgrane, między innymi nasz siusiak na kartę pamięci. Wkładamy ją. Przygotowałem masę z takie składniki, jakie podawał producent, czyli szklanka mąki, łyżka proszku do pieczenia. Dobra, wstawiamy. Włączmy najpierw tą patelnię. Włączamy to. Przez tą słomkę wytwarza się tam próżnia, co teraz widzicie. Dzięki temu płyn nie wylatuje, nie leci. Tutaj zaczyna bulgotać. Dobra, wybieramy z naszej karty pamięci siusiaka. Okej. <laughs> I teraz zmniejszę trochę. Dlaczego teraz maszyna się zatrzymała? Bo tu wybraliśmy obramowanie ciemniejszym kolorem, czyli bardziej musi się przypiec. Czekamy. Nie wiem, czy za dużo proszku do pieczenia nie dodałem. No, czekamy. O, zaczyna dalej. Teraz będzie wypełnienie. Za duże wypełnienie. Oj tak, za duże. O Jezu, za dużo. Ludzie. Zalejesz tam siusiaka. Dobra, styknie. Koniec. I tu jeszcze. Jezu, jeszcze tu będzie wypełniać. Tu jeszcze nie widać kształtu. Po prostu po odwróceniu będzie go widać dokładniej. Nie wiem, czy jedną szpatułką uda mi się to ładnie przekręcić. O, ale już widać, że się ścina. <laughs> Jest siusiak! Ha, ale wyszedł. <laughs> No, zobaczcie, wyszło, tylko po prostu złe wypełnienie zrobiliśmy. Wiem, nie mam talentu do rysowania. To wyszło tak pokracznie, jak, jak to ja rysuję. Najgorzej stworzyć dobre ciasto, moim zdaniem. Mimo podanych ilości danych składników miałem z tym duży problem. Pancake'owy siusiak. Dobra. Jest pierwszy skończony. Teraz, teraz wybierzemy dinozaura z projektu, który już jest stworzony. Zbyt rzadki ten płyn. To jest noga? A faktycznie to jest ryj, twarz.
Zaraz będzie wypełnienie. Boję się, że wypełnienie znowu nam zaleje tak jak siusiaka. Ale się jakby tak odciąć to, no spoko wyszło. O, chciałem dotknąć, przepraszam. O, zaczyna się wypełnienie. Spoko, na razie nie... No tak. Ale nadal uważam, że jest za rzadkie ciasto. Nie no, wygląda spoko. Ładnie, ładnie. O. Tu też nie lej, tu jest już... Okej, dobra. Tu już więcej nie lej. Nie, tu nie starczy. Tu stopa wyszła, jakby miał platfusa trochę. Ogon też, ale to przez to, że właśnie jest zbyt rzadki... Zbyt rzadkie ciasto. O kurde, będzie ciężko go obrócić. A! Nie! Głowa nam się urwała, nie! Coś tu wyszło, gdyby obciąć to... Gdyby obciąć to... Tu ma platfusa jak cholera. To się dosmaża i jak widzicie, kształt jest widoczny. Widać oko, widać gębę, widać rękę, widać drugą rękę, widać... Nie, to są nogi. Tu nogi. Niestety przez to, że ciasto słabo zrobiłem, nie widać tu takich szczegółów, ale sama maszyna działa. Ta drukarka kosztuje niemało, bo trzysta dolarów i powiem wam, że nawet się opłaca. Ja się dobrze bawiłem, tylko trzeba wiedzieć, jak dobrze zrobić ciasto. Ja jeszcze nie trafiłem w idealną konsystencję, przez to te kształty nie są zbyt dokładne, bo ciasto się wylewało, ale jeżeli potrafisz rysować i masz troszkę talentu kulinarnego, to maszyna jest dla ciebie. No i jak zawsze jest ona też do wygrania. A co trzeba zrobić, to zasubskrybować mój kanał. Pamiętaj też o dzwonku, aby być na bieżąco z kolejnymi odcinkami. Możesz też zostawić lajka, będę za to ogromnie wdzięczny. No i najważniejsze, napisz w komentarzu, jaki kształt pancake'a, naleśnika ty byś wydrukował albo wydrukowała. Za tydzień w kolejnym odcinku wybiorę osobę, która wygra tą drukarkę. Gratisowo dodam czapkę cukiernika, no bo bez niej nie da się smażyć. A kto wygrał strój T-Rexa? Tomek P. Gratuluję, odezwij się do mnie na Facebooku, a co my tu mamy? Wy też tam wpadnijcie. Jest też Instagram, a co my tu mamy? Też go możecie odwiedzić. My się widzimy w niedzielę w A co my tu mamy i w czwartek w poszukiwaczu, czyli w filmach, które podbijają internet. Tam was też zapraszam. Tam powoli dobiegamy do miliona, co będzie niespodzianką. Niektórzy już wiedzą, ale ogłoszę to niedługo. No i tyle. Ja idę smażyć, a przede wszystkim jeść.